Kot czy królik? Jakie zwierzę chcielibyście mieć w domu? Pomogę Wam rozwikłać tę zagadkę. Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Zacznijmy od kota. Wychowanie kota w domu zaczyna się od nauczenia go, gdzie jest jego kuweta, aby wiedział, gdzie załatwiać swoje potrzeby. Koty potrzebują też drapaków i zabawek, aby mogły bawić się i ostrzyć pazurki. Ważne jest też, żeby regularnie podawać im jedzenie i zapewniać ciepłe, wygodne miejsce do spania. Poznajmy więc kota, pierwszego naszego zwierzaka. To jest Gustaw. Cześć, Gustaw. Ten piękny kot ma trzy lata i jest bardzo towarzyski. Zobaczcie, jakie ma duże oczy. <laughs> Obok psa kot to jedno z najpopularniejszych zwierząt domowych. Mówi się, że koty chodzą własnymi ścieżkami. O, że nie są tak przywiązane do człowieka. <laughs> To nie do końca prawda. Wszystko zależy od natury danego kota oraz w jakim domu i z kim mieszka. Znam koty, które całe dnie siedzą pod kanapą oraz takie, które ciągle chcą się bawić i zaczepiają wszystkich domowników. Wieczorem z kolei kładą się na kolanach i każą się drapać. Nie zapominajmy, że koty są drapieżnikami i świetnymi łowcami. W domu, dając im karmę, nie należy o tym zapominać. Trzeba się z nimi regularnie bawić, żeby utrzymać je w dobrej formie. Dobrze też jest przygotować kotu miejsce, gdzie będzie mógł się wspinać i wbijać swoje pazurki. Uchroni to wasze meble przed zniszczeniem. <laughs> Ja bardzo wam polecam posiadanie kotów. Oczywiście pamiętajcie, że należy się o nie troszczyć i dbać o ich zdrowie. To tyle. <laughs> Hej, hej Gustaw. Pożegnamy się z dziećmi? <laughs> Pa, pa. <laughs> Fajny ten Gustaw. O kocie wiecie już bardzo dużo. Teraz królik. Króliki to bardzo delikatne zwierzęta. Lubią być głaskane, ale trzeba być ostrożnym, bo mogą się przestraszyć. Są bardzo ciche, więc jeśli wolicie zwierzątko, które nie hałasuje, królik może być dobrym wyborem. Nie ma co przedłużać. Czas poznać królika. O, jest Filip. Cześć, Filip. Podaj łapę. Ups, chyba do królika się tak nie mówi.
Króliki to bardzo przyjacielskie i towarzyskie zwierzątka. Te, które można trzymać w domu, to króliki miniaturki. Są one po prostu mniejsze od zwykłych królików. Zaraz po kotach i psach te puchate stworzonka są najchętniej wybieranym zwierzątkiem domowym. No, trochę się nie dziwię. Popatrzcie na ten słodki pyszczek, jak się rusza. Ojej, ojej. <laughs> Są wręcz uwielbiane przez dzieci i dorosłych. Ale żywe zwierzę w domu to nie tylko przyjemności, to także obowiązki. I pamiętajmy, że musimy mu zapewnić bardzo dobre warunki. W domu królik powinien mieszkać w odpowiednio dużej klatce. Pamiętajcie też, że potrzebuje przestrzeni i wybiegu. W naturalnym środowisku króliki są bardzo ruchliwe, biegają i skaczą, dlatego też powinny być regularnie wypuszczane z klatki. Wtedy trzeba zadbać o ich bezpieczeństwo. Tak, tak. Najlepiej wydzielić dla niego przestrzeń i pilnować go przez cały czas, żeby nie pogryzł kabli ani roślin. Oczywiście każde zwierzątko trzeba regularnie karmić i dawać mu wodę. W przypadku królika, którego trzymamy w klatce, należy jeszcze zadbać o jej czystość. Powinna być czyszczona przynajmniej raz na tydzień. A miski na pokarm, poidełka oraz kącik, gdzie królik najczęściej robi kupkę, powinny być myte codziennie. No dobrze. Mam nadzieję, że Was nie odstraszyłem od posiadania królika. Zobaczcie, jaki jest cudowny, jaki mięciutki. <laughs> Może zabiorę go do swojego kurnika? Tylko czy podołam wszystkim obowiązkom? Filip był taki puszysty i delikatny. Bardzo mi się podobał. Poznaliście już kota i królika, więc jakie zwierzę wybrać? Kot będzie bardziej niezależny, a królikowi będziecie musieli zapewnić klatkę. Z pewnością oba mogą być wspaniałymi przyjaciółmi. Oczywiście decyzję, które zwierzę wybrać, musicie podjąć ze swoimi rodzicami. To wszystko. Wasz Kogut Rubin. Pa, pa!